Cześć, z tej strony Asia z tuczytam. Pamiętacie może filmik, w którym mówiłam, że zdecydowanie wolę czytać powieści science fiction niż fantasy? Jeśli nie, to odsyłam Was do jego obejrzenia, a dzisiaj opowiem Wam o książce, która zdecydowanie utwierdza mnie w tym wyborze. Zapraszam na kilka słów o problemie trzech ciał Liu Cixina. Egzemplarz, który trzymam w dłoniach, nie jest mój. To jest książka, którą kupiłam mojemu tacie na gwiazdkę parę lat temu. I przyznam, że ten prezent chodził mi po głowie już pół roku wcześniej, od warszawskich targów książki, gdzie pan z Rebisu bardzo ją zachwalał i mówił, że jeśli chociaż odrobinę interesuje się nauką, a szczególnie fizyką i kosmosem, to ta książka zwali mnie z nóg. I to mi zapadło w pamięć i dlatego mój tata tę książkę dostał. Dostał, przeczytał, po czym natychmiast sięgnął po drugą i trzecią część serii, bo jest to seria. Zadzwonił do mnie z informacją, że seria Liu Cixin zwaliła go z nóg. Ta powieść to jest chyba najpopularniejsza, a na pewno teraz najpopularniejsza chińska książka z gatunku science fiction. A to głównie za sprawą tego, że została nominowana i dostała nagrodę Hugo w dwa tysiące piętnastym roku, co sprawiło, że zakochała się w niej Ameryka. Krążą plotki, że Barack Obama był tak wciągnięty w tę historię, że zdobył w jakiś pokrętny sposób tekst amerykańskiego tłumaczenia jeszcze zanim ta książka, druga część w ogóle weszła do druku. Więc co takiego w sobie ta książka ma, że tyle osób się nią zachwyca i czy ja też dołączam do grona jej fanów? Sprawdźmy. Problem trzech ciał został napisany przez inżyniera. Liu Cixin pracował w elektrowni, gdzie siedział sobie na krzesełku i patrzył na liczniki, czy wszystko działa tak, jak powinno. Czekał, aż będzie potrzebna jakaś naprawa, aż zdarzy się jakaś awaria. I tak trochę z nadmiaru czasu, trochę z nudów wziął się za pisanie, no i wyszło mu właśnie to. Od razu widać, że autor zna się na tym, o czym pisze. Widać, że zna podstawy fizyki, widać, że zna stan obecnych badań z tej dziedziny i że wie, jakie mogą być możliwości, jaki wachlarz możliwości się przed nami, ludzkością, otworzy, jeżeli tylko uda nam się rozwiązać pewne naukowe problemy. To na pewno nie jest soap opera, czyli taka powieść obyczajowa, albo romans, albo powieść przygodowa, w, po prostu dziejąca się w kosmosie. To jest prawdziwe hard fiction, hard science fiction i jak każde prawdziwe, dobre hard science fiction opowiada o kondycji człowieka, o kondycji ludzkości, o tym, jak nasze obecne działania mogą wpływać na naszą przyszłość. No dobrze, to może teraz trochę o tytule i fabule. Będę się bardzo pilnować, żeby za dużo nie zdradzić, bo jest to niestety przy tej książce bardzo łatwe. Problem trzech ciał jest, może być tytułem trochę mylącym i nie wiem, czy to wyszło specjalnie, czy jest to zamierzenie autora, czy wyszło trochę niechcący, ale efekt jest moim zdaniem genialny i zaraz Wam powiem dlaczego. Początkowo, kiedy nic nie wiedziałam o tej książce, pomyślałam, że chodzi o, o zwłoki, o trzy osoby, które nie żyją i których zagadkę śmierci trzeba będzie rozwiązać. I właściwie na początku powieści, czy w pierwszej połowie powieści, trochę tak jest. Mamy pierwszą połowę, przepraszam, początek dwudziestego pierwszego wieku i naukowca, specjalista od nanomateriałów o imieniu Wang Miao, chyba, który pewnego dnia orientuje się, że w zasięgu swojego wzroku, tak jakby nadrukowane na swoich oczach, ma jakieś tajemnicze odliczanie. Widzi numery, które schodzą w dół. I postanawia dowiedzieć się, o co chodzi, i w toku tego swojego prywatnego śledztwa dowiaduje się, że od jakiegoś czasu e, naukowcy, fizycy, teoretycy popełniają samobójstwo. I dochodzi do wniosku, że prawdopodobnie te dwie okoliczności są ze sobą jakoś związane. No i zaczyna się wyścig z czasem, bo Wang Miao chce ym, dowiedzieć się, o co chodzi z odliczaniem i boi się, że y, kiedy skończy się to odliczanie, to doprowadzi to do jakiejś katastrofy albo jego prywatnej, czyli samobójstwa, y, albo jakiejś katastrofy znacznie większej. I to jest pierwszy wątek i pierwsza perspektywa czasowa, ale nie jedyna. Powieść zaczyna się w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy w Chinach trwa wielka rewolucja kulturalna, kiedy inteligencja, naukowcy są uważani za wrogów publicznych i ścigani, um, oskarżani o zdradę stanu i um, są na nich przeprowadzane egzekucje. Uczniowie katują swoich nauczycieli, kontrrewolucjoniści zostają zabijani na ulicach, strzela się do ludzi. No i w tej całej sytuacji pewna mała dziewczynka jest świadkiem najpierw oskarżenia o zdradę, o propagowanie naukowych teorii, a potem e, śmierci, egzekucji, pobicia na śmierć jej ojca. I w tym samym momencie jej matka wyzbywa się swoich ideałów, jej matka też naukowiec, wyzbywa się swoich ideałów i przechodzi na stronę, która zapewni jej bezpieczeństwo w tych czasach. I ten moment y, będzie miał bardzo duże konsekwencje w życiu tej dziewczynki, ale też w przyszłości całej naszej planety. Więc to są te dwie takie historie, dwa wątki i zauważcie, że w każdym z nich mamy do czynienia z jakąś śmiercią, więc są to te takie dwa ciała. A trzecie, o trzecim niestety nie mogę za dużo powiedzieć, bo jest to rozwiązanie zagadki, którego szuka Wang Miao. Mogę Wam tylko powiedzieć, że jest to ta trzecia perspektywa już nie czasowa, ale raczej w przestrzeni ta różnica leży. Mogę Wam powiedzieć, że będziemy tutaj mieć pewną grę o nazwie Trzy Ciała, gdzie również spotkamy się ze śmiercią i gdzie nasz bohater będzie musiał zawiesić swoje przyzwyczajenia do wyciągania wniosków na podstawie obserwacji i obliczeń. Czyli mamy tutaj trzy perspektywy. W każdym z tych wątków jest jakaś śmierć, jakieś ciało. Mamy grę komputerową o nazwie Trzy Ciała i mamy tytułowy Problem trzech ciał, o, których nie po-, o którym nie powiem Wam nic, bo jest to też część rozwiązania zagadki z tej książki. Jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi, a jest to problem z zakresu fizyki, no to będziecie musieli tę książkę sami przeczytać. Bardzo to jest frustrujące, że nie mogę nic więcej powiedzieć o tej trzeciej perspektywie, o tym trzecim wątku, bo, bo tam właśnie widać geniusz tego autora i geniusz całej tej fabuły. Mogę Wam za to dać jedną bardzo dobrą radę, myślę. Nie czytajcie tego, co jest z tyłu na okładce, bo są tam wiadomości, których z powieści dowiecie się dopiero gdzieś może w połowie tekstu, więc szkoda by było sobie taką przyjemność psuć zawczasu.
No co mogę powiedzieć? Jest to książka, która bardzo mi się podobała, którą będę polecać czytelnikom, których nie zrazi parę rzeczy, o których za chwilę powiem. No właśnie. Czy ta książka ma wady? To zależy od tego, na ile kompromisów będziecie w stanie pójść. Myślę, że to, co może odciągnąć wielu czytelników od tej powieści, takich czytelników, którzy nie są zainteresowani wyłącznie pomysłami Liu Cixina na te wątki fizyczne, wplatanie ich jakby w historię, jeżeli nie tylko to Was interesuje, ale też po prostu fabuła, to może Wam przeszkadzać budowa bohaterów. Bardzo to są postacie takie suche, zimne. Nie będziemy tutaj mieli bardzo um, różnorodnych bohaterów, z którymi będziemy mogli się jakoś mocno zżyć. No może z wyjątkiem jednej bohaterki, której historia życia jakby jest nam przedstawiana, którą poznajemy w dłuższym okresie jej życia. Ale generalnie no, to nie są bohaterowie bardzo emocjonalni. Tutaj nie będzie scen epatujących emocjami, nie będzie tutaj takich fragmentów, do jakich przyzwyczaiła nas na przykład literatura amerykańska w niektórych wydaniach, czyli fragmenty typu w jej oliwkowych oczach odbił się blask jego zębów ukazanych w szerokim uśmiechu. Był szczęśliwy, a pod jego opiętą granatową koszulą łomotało zakochane serce. Także nie będzie tu <laughs> zbyt wielu przymiotników, nie będzie zbyt wielu przysłówków. Te, ten opis będzie taki raczej suchy. Wstał, pomyślał, poszedł i zrobił. Ewentualnie bał się albo był w szoku. Więc jeżeli przeszkadza Wam to, że bohaterowie nie rozdzierają Wam serca ich problemy, no to jeśli to Wam przeszkadza, to, to może rzeczywiście być książka, która Was no, lekko zawiedzie. Ale mnie nie przeszkadzało to absolutnie, dlatego że ja biorę pod uwagę to i jestem przekonana o tym, że to nie jest historia człowieka. To jest historia ludzkości, to jest fabuła, która pokazuje, jak działamy jako ludzkość i do czego doprowadzają nasze działania i czego moglibyśmy uniknąć, gdybyśmy czegoś nie zrobili. Poza tym wydaje mi się, że może się mylę, ale wydaje mi się, że taką cechą charakterystyczną chińskiej literatury jest to, że ten opis jest taki raczej zimny i że nie skupiamy się tutaj na jednym bohaterze. To nie jednostka jest tutaj ważna, tylko raczej działanie zbiorowości i jakby te małe trybiki, e, ludzie, którzy tworzą masę i ta masa powoduje jakieś efekty prowadzące do jakichś tam innych wydarzeń. I to mi się bardzo tutaj zgrywało właśnie z tą powieścią. Cały czas miałam takie poczucie, że ja nie czytam o konkretnych osobach, tylko, tylko to jest taki bardziej wymiar uniwersalny. I tak tę powieść traktuję i myślę, że gdybyśmy mieli bardziej zdefiniowanych bohaterów, którzy mają jakieś takie ułomności albo jakieś cechy wyróżniające ich, no to ten wydźwięk byłby spłycony, bo zawężony. Skoro już wspomniałam o Chinach, to powiem, że w całej tej powieści czuć ducha tego kraju. To jest książka przesycona historią i kulturą Chin. I może nie widać tego jakoś tak bardzo na pierwszy rzut oka, ale są takie momenty, takie, takie drobne elementy, które powodowały, które, które dawały mi poczucie, że, że jest to książka z egzotycznego dla mnie kręgu kulturowego. Są pewne przemyślenia niektórych bohaterów, które są takie bardzo wschodnie. No i no chociażby to, że książka zaczyna się od chińskiej rewolucji kulturo-, kulturalnej i troszkę jakby od tego wszystkiego wyprowadza wszystkie następstwa, jakich, o jakich będziemy tutaj czytać. No to, to już samo to daje nam poczucie, że, że rzeczywiście jest to perspektywa chińska i to było też coś, co ubogacało tę moją lekturę i co sprawiało, że była jeszcze bardziej, bardziej interesująca. No dobrze, wróćmy do minusów. Drugi minus, jaki chyba najczęściej pojawiał się w recenzjach tej powieści, które widziałam na, na YouTubie, to jest to, że to jest taka opinia, że ta książka prawdopodobnie jest świetna, ale ja jestem na nią za głupi, bo nie znam fizyki w stopniu wyższym niż podstawowy.
I faktycznie jest kilka takich momentów, kiedy ja czułam, że po prostu muszę uwierzyć na słowo autorowi i przyjąć to, co on mi podaje jako stan, stan badań. Było kilka momentów, gdzie nie byłam pewna, czy to jeszcze jest wyższa fizyka, czy to już jest fikcja literacka i faktycznie sci-fi budowane na tych podstawach fizyki, które, które znam. Poza oczywistymi oczywistościami, o których znowu nie mogę Wam powiedzieć, no bo nie mogę, to nie zawsze byłam pewna, jak duży stopień science fiction tutaj jest. A wracając do stopnia science fiction, to przypomniało mi się coś jeszcze. Przez pierwszą połowę książki ja w ogóle nie czułam, że czytam literaturę tego gatunku. Mamy retrospekcję, rewolucję chińską, lata sześćdziesiąte. Mamy współczesność i faceta, który gra w grę komputerową. I mamy morderstwa czy samobójstwa, nie wiadomo, które są tajemnicą. Więc bardziej czułam się, jakbym czytała thriller albo jakąś powieść detektywistyczną. I nawet y, wspomniałam, tak opisałam tę książkę na, na Instagramie, pamiętam, kiedy wspominałam, że ją czytam. Y, I y, trochę byłam taka skołowana, ale do czasu. Y, nie martwcie się, jest to zdecydowanie <laughs> science fiction. No więc tak, potwierdzam, że są momenty, kiedy prawdopodobnie będą opisy jakichś badań, o których wcześniej nie słyszeliście, albo jakichś praw fizyki, o których nie będziecie wiedzieć. I tak było w moim przypadku, ale to absolutnie nie odebrało mi przyjemności z lektury, dlatego że ja nie nastawiłam się na to, że będę szukać dziur w rozumowaniu autora i będę sprawdzać, gdzie on tutaj za bardzo popłynął, jeśli chodzi o, o naginanie praw fizyki. Tylko nastawiłam się na to, że ta fabuła pokaże mi to, co się dzieje z całym dobrodziejstwem inwentarza, pokaże mi, jak działa człowiek, jakie są konsekwencje tych jego działań i co może, co może się zdarzyć, jeżeli odrobinę zmieni się nasza wiedza czy umiejętności z zakresu fizyki. I to mi świetnie działało. I to sprawiło, że mam bardzo dużo wniosków z tej lektury, o których chciałabym Wam powiedzieć, no ale nie mogę. Poza tym warto wspomnieć jeszcze, że w tej powieści jest kilka, może nawet kilkanaście fantastycznych scen wyjaśniania działania pewnych skomplikowanych maszyn albo pewnych systemów, albo praw fizyki.
Naprawdę, no jak krowie na rowie są wyjaśniane pewne bardzo skomplikowane sprawy, tak bardzo obrazowo. No a już fragment o tym, jak działa komputer, no jest naprawdę rewelacyjny i polecam Wam chociażby ten fragment. Ja bym to w ogóle na informatyce kazała dzieciom czytać. I jednocześnie ta scena po pierwsze jest um, ciekawa, bo, bo daje pewne informacje, jak, jak działa komputer, a po drugie też pokazuje, znowu wraca do tego takiego chińskiego poglądu na to, że kolektyw może zrobić naprawdę wiele. No i to jest tyle właściwie, jeśli chodzi o wady tej książki, które no okazuje się, że nie są tak do końca wadami, bo pierwszy problem, czyli problem bohaterów, ja skreślam, bo moim zdaniem dookreślenie ich ujęłoby z wymowy powieści, a drugi problem nie jest problemem tej książki, tylko problemem mojego niedouczenia. Zresztą, tak jak Wam powiedziałam, autor naprawdę robi co może, żeby czytelnicy podążali za jego tokiem rozumowania. Czy książkę polecam? No polecam. Polecam szczególnie tym, którzy lubią wymagającą, mądrą, ciekawą, naprawdę zaskakującą fabułę. Miejcie na uwagę, że nie jest to bardzo łatwa lektura, ale jest bardzo wciągająca i dajcie jej też szansę, bo tak jak powiedziałam, do tych wątków sci-fi dochodzi się tutaj dość późno. Ale warto czekać, a zresztą ten początek, szczególnie te retrospekcje z lat sześćdziesiątych są moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Kończę już, kończę, chociaż mogłabym naprawdę rozmawiać godzinami, bo w ogóle nawet nie powiedzieliśmy sobie o, o, o fabule tak <laughs> naprawdę. E, powiem jeszcze tylko, że y, wątki płynące z tej lektury nie są specjalnie wesołe. E, kondycja człowieka, ludzkości nie jest najlepsza. To, co zrobiliśmy z naszą planetą, jest godne potępienia. Nie uczymy się na własnych błędach i nie zdajemy sobie sprawy z konsekwencji, jakie mogą nas czekać, jeżeli nie zmienimy swojego zachowania. Jest tutaj z drugiej strony też taki pogląd, że jesteśmy ogromnymi szczęściarzami, że naprawdę mamy kupę szczęścia i powinniśmy mieć to zawsze na uwadze, a już taki największy, największy apel płynący z tej lektury jest taki, żeby stawiać naukę wysoko, żeby był to nasz priorytet jako ludzkości, bo tylko rozwój zapewni nam jakiś dobry byt i że społeczeństwa powinny być wykształcone i powinniśmy dążyć do poznania, bo to jest właściwie sens ludzkości i też wiedza to jest jedyna pewna broń, jaką możemy dysponować. To tyle, jeśli chodzi o tę powieść. Dajcie znać, czy ją czytaliście, a jeśli tak, to jakie macie przemyślenia na ten temat. Czy lubicie powieści science fiction? Już kiedyś zadawałam to pytanie i kilka osób się zgłosiło. Paweł, uśmiecham się tu trochę do Ciebie. Paweł z P czterdzieści dwa. Ale no chciałabym, żeby było nas trochę więcej i chciałabym, żebyście też mi polecili jakieś powieści, które też zwalą mnie z nóg. Bardzo chciałabym o tej książce jeszcze porozmawiać. Marzy mi się taka dyskusja pełna, pełna spoilerów, no ale to chyba będę musiała porozmawiać z moim tatą. A jeśli Wy macie jakieś przemyślenia, to oczywiście dajcie znać, czekam w komentarzach i już się nie mogę doczekać tego, co będę mogła przeczytać. Trzymajcie się ciepło, wpadajcie na nasz Instagram, na naszego Facebooka. Jeśli Wam się podobał ten film, to dajcie oczywiście łapkę w górę, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, a podobają Wam się te treści, to może warto. Pozdrawiam. Pa!